Chodź, Shira, idziemy. Naprzód. Chodź, Shira. Chodź. Chodź. Shira. No chodź. No chodź. No chodź. Co? Co to jest?
Shira, ale ona nic nie mówi.
Zuzia, podejdź do tej krowy, żeby ona wiedziała, że to nic nie robi. No idź, idź.
Pójdziemy do niej. Nie bój się, Shira. Chodź. Chodź, zobaczymy, co to jest. Chodź. Chodź, maluchu. Spoko.
Ale wzięła to z dystansu.
Krowa trochę jest zdewastowana.
Co to jest, Shira?
Nie bój się, daj mi powąchać.
Ja jej nie wziąłem, ona sama odskoczyła.
No wiem, bo Zuzka ją wystraszyła.
Co to jest, Shira?
Ona się nie rusza, Shira, spoko.